Cześć wszystkim, my dzisiaj już dojechaliśmy do Sydney. Mieliśmy piętnastogodzinny czy tam czternastogodzinny autobus z Byron Bay. Dzisiaj bez jakichś dużych rewelacji, bo jesteśmy padnięci, więc też tak oszczędzamy, żebyśmy się po prostu nie rozłożyli. Za nami wizytówka Sydney i chyba całej Australii, czyli Opera Narodowa. Nie wygląda to aż tak niesamowicie, jak na pewno by wyglądało, jeżeli byłoby ładne słoneczko, ale na pewno robi to spore wrażenie. Chociaż z bliska wydaje się to na troszeczkę mniejsze niż sobie to wyobrażaliśmy, ale takie pierwsze wrażenia z Sydney to naprawdę fajne, fajne miasto. Jula mówi, że bardziej podobało jej się Melbourne, mi chyba jednak bardziej Sydney się podoba. Czekamy na naszego hosta, aż będzie mógł nas, nas odebrać. E, tutaj tuż obok opery są ogrody botaniczne, na które też pewnie zaraz przejdziemy i tam pewnie wam coś jeszcze pokażemy. Ale Sydney samo w sobie jest e, też najzimniejszym miejscem, które do tej pory e, widzieliśmy w całej Australii w ogóle chyba podczas naszego całego wyjazdu, bo jest naprawdę, jest naprawdę chłodno, wietrznie jest bardzo. My nawet dzisiaj jeszcze weszliśmy do sklepu, kupiliśmy sobie takie szaliki, ale no jest chłodno, zwłaszcza jak zajdzie, jak nie ma słońca. Także jeżeli ktoś będzie lecieć w nasze europejskie wakacje do, do Australii czy Nowej Zelandii, należy wziąć takie mocno jesienne ciuchy niż raczej letnie. Chyba że ktoś będzie wysoko na północy, no to tam faktycznie jest w okolicach dwudziestu pięciu stopni, ale znowu nie jest aż tak ciepło, jak gdzieś tam e, się wydaje nam Australia zawsze być takim gorącym miejscem.
Ogród bardzo ładny, fajnie, że darmowy. Tutaj ogółem chyba ogrody botaniczne są darmowe, więc warto się przejść, w szczególności, że jest zaraz obok opery. My dzisiaj tak o sobie raczej pospacerujemy tutaj, niżeli będziemy go zwiedzać, bo jest po prostu zimno i jesteśmy trochę zmęczeni po całej nocy w autokarze, ale naprawdę jest ślicznie. Też super się złożyło, bo znaleźliśmy hosta na couchsurfingu, który pozwoli nam zostać aż pięć dni u siebie. W ogóle mamy super, e, że tak powiem, vibe, więc, e, więc mamy super hosta. Bardzo dużo zaoszczędziliśmy pieniędzy dzięki couchsurfingu w Australii, który działa w ogóle super. E, tutaj tak naprawdę wszędzie oprócz Whitsunday udało nam się u kogoś przenocować, więc za darmo, więc naprawdę super. Warto sobie pobrać couchsurfing przed przyjazdem tutaj i, i popróbować.
Tutaj, co za nami widzicie, e, to jest tak zwany e, budynek Metcalfe Bond. A, i on został zbudowany praktycznie na samym początku dwudziestego wieku. Jego budowa trwała od tysiąc dziewięćset dwunastego do szesnastego roku. A, I nazwa wzięła się od jednego z, e, założycieli i twórców tego budynku. On tutaj zaczął komercjalizować tą okolicę. To jest takim zabytkowym budynkiem, e, tutaj w, w Sydney. Są tam knajpki, sklepiki. I to miejsce też słynie z tego, że po mojej lewej mamy, e, tutaj Sydney Harbour Bridge, czyli po prostu taki, jakbyśmy chcieli to, e, w polskim tłumaczeniu powiedzieć, taki most portowy. Z niego to jest bardzo, bardzo, a z tego miejsca jest bardzo na niego ładny widok, a z nami już mamy wcześniej wspomnianą operę, która wieczorami, a, przy okazji jakiejś uroczystości jest podświetlana, znaczy nawet podświetlana jest co wieczór, e, ale przy okazji jakiejś uroczystości, e, na, na dachu, na tych panelach często pojawiają się jakieś, e, iluminacje, e, projekcje, więc też jest taki element, e, którym można na żywo coś zobaczyć. No.
My właśnie zdecydowaliśmy się przejść po e, słynnym Harbour Bridge. E, Jeżeli ktoś ma zbędne trzysta pięćdziesiąt dolarów, to może wejść na górę e, tego mostu, można się tam moż, można się tam wspiąć. Dzisiaj, e, jako że mamy dużo czasu w Sydney, bo aż pięć dni, e, wybraliśmy się na wycieczkę e, do Blue Mountains, jeszcze na jakieś wodospady mm, i takie znane trzy formacje skalne, które się nazywają Three Sisters, ale to zobaczycie potem. E, za nami Blue Mountains. E, one tak naprawdę nie są e, niebieskie. Tutaj bardziej chodzi o poświatę, która pada na, e, na te góry, stąd one mają taką nazwę, a nie inną. Poświata jest przez to, ponieważ rosną tutaj wokół drzewa eukaliptusowe i przez oleje odbija się od nich światło i pada właśnie taka niebieska poświata.
Oczywiście można tutaj przyjechać na własną rękę, ale to trzeba albo furę wynająć, albo pociągiem i tu pociąg idzie bodajże półtorej godziny albo dwie, a nam się po prostu tego już nie chciało za bardzo robić, więc wykupiliśmy sobie taką wycieczkę. Tutaj też w cenie mamy taki lunch, jakieś kanapeczki. Tak.
Zeszliśmy na dół do wodospadów. Słuchajcie, zejście nie jest aż takie trudne, jak e, się wydaje. E, głównie to były e, schody, więc zajęło to nam góra dwadzieścia minut. Gorzej będzie z wejściem, no bo będzie trzeba wchodzić e, Ale wydaje mi się, że tutaj każdy, kto jest jakkolwiek sprawny fizycznie, jest w stanie zejść, a potem wejść. No i tutaj oczywiście też można się kąpać, jak jest ciepło, no my teraz jest po prostu za zimno, więc nikt się nie kąpie, natomiast jeżeli przyjedziecie tutaj w australijskie lato, to warto wziąć ze sobą strój kąpielowy.
Generalnie jest bardzo fajnie, na pewno chłodniej niż na, na górze, ale to jakby się człowiek rozgrzewa schodząc. Fajny to jest w ogóle klimat, bo jak się schodzi w dół, to lata pełno papug mm, i one, nie wiem, jak tak skrzeczą, to ja osobiście czułem się, jakbym był gdzieś tam w parku jurajskim i wchodził do, faktycznie do parku, ale jest wszędzie zielono, nie ma tutaj aż tak dużo ludzi. Fakt faktem, my też jesteśmy w środku tygodnia, więc to też jest na pewno duży e, czynnik, ale generalnie samo coś, tak jak Julka mówiła, proste, przyjemne, nic trudnego.
My właśnie dostaliśmy swój lunch. Jest to taka dość pokaźna kanapka. Też mieliśmy y, Tim Tamy, czyli takie najbardziej znane e, czekoladki. W sumie czekoladki, takie ciastka czekoladowe mm, tutaj w Australii. Co ciekawe, jeżeli chodzi o Tim Tamy, jakie się e, ugryzie na ukos, to można je e, używać jak słomkę. Bardzo dużo dzieci tutaj tak robi, że mm, gryzie sobie te Tim Tamy i wkłada do gorącego mleka i podobno jest to przepyszne. Widzicie tam konika morskiego? W ogóle to zrobiło się bardzo zimno. Bardzo w porównaniu do tego, co było rano. Brrr.
Tutaj z nami też mamy taką e, wizytówkę okolic Sydney, czyli tak zwane Trzy Siostry. I tutaj nam nasz e, przewodnik powiedział, że też się wiąże z e, taką historią aborygeńską, że to faktycznie były trzy siostry z jednego plemienia. Mężczyźni z innego plemienia chcieli je wykraść i wziąć sobie za żony, ale na szczęście bądź nie, e, ojciec tych dziewczyn był czarodziejem, jakimś tam szamanem i zaczarował je w kamienie, e, po to, żeby nie dało się ich wykraść, ale niestety podczas wojny, na którą ruszył, zginął i tak do dnia dzisiejszego siostry są właśnie zaczarowane jako kamienie. No problem. A tutaj też można się wybrać na taki dosłownie dziesięciominutowy spacerek e, praktycznie nad same te skały, nad same te trzy siostry. Minusem tylko tego jest to, że widzi się pierwszą, bo ona zasłania pozostałe dwie, więc warto na początku się popodziwiać widoki z punktu widokowego, a potem zejść sobie tutaj.
Dzisiaj jest niestety, słuchajcie, zbyt e, chmurzyście, więc może nie widać, e, może nie będzie widać na kamerze tej niebieskiej poświaty. My ją widzimy, ale nie jest jakoś bardzo mocna.
A tutaj lokalne gołębie.
Jesteśmy dzisiaj w miejscu, które się nazywa Wildlife Sydney i będziemy mogli tutaj zobaczyć wszystkie zwierzęta, które, czy może większość zwierząt, które yy, mieszkają w Australii. Tutaj między innymi można, można spotkać diabła tasmańskiego. My go widzimy, wy go pewnie nie zobaczycie, bo jest e, ukryty pod, pod pniem, e, sobie śpi, więc niestety nie zobaczymy go w akcji.
Taką ciekawostką na temat kangurów jest to, że są to zwierzęta, które mogą poruszyć się tylko i wyłącznie do przodu, w jednym kierunku. One nie mają umiejętności poruszania się lewo-prawo i e, to też jest powód, dla którego kangury, jak i również emu są na fladze Australii. I to też dlatego kangury, emu są symbolem Australii.
Przed chwilą widzieliście e, wombata. Co ciekawe, wombaty robią kwadratową kupę, albo nawet nie kwadratową, tylko w e, sześciokątną kupę. A to dlatego, żeby, żeby nie dało się jej przesunąć i one tak oznaczają teren. Bardzo pozytywne, bardzo nam się e, podobało. W końcu zobaczyliśmy kangury, więc e, warto tutaj przyjść, co, e, co też ciekawe, od piętnastej jest trzydzieści procent zniżki, więc my zapłaciliśmy około trzydzieści dolarów za wejście, a normalnie jest to pięćdziesiąt.
Co jest ważne, to tutaj w Sydney jest naprawdę świetnie zorganizowana komunikacja miejska. Mamy autobusy, tramwaje, takie nazwijmy to szybsze tramwaje, bo nie jest to metro. E, I oczywiście takie w pełnoprawnym znaczeniu pociągi. Też na przykład dla odróżnienia z Brisbane czy bardziej północnymi miastami, tam trzeba było mieć, nazwijmy to, specjalną kartę, a tutaj można się odbijać kartą płatniczą, więc nie trzeba, nazwijmy to, ponosić żadnych dodatkowych kosztów, tylko po prostu jak mamy kartę, odbijamy przy wyjściu, przy wejściu, odbijamy przy wyjściu i nam to ściąga z e, z konta. Istnieje oczywiście jeszcze Uber. My z niego staramy się maksymalnie nie korzystać, bo po prostu jest on zdecydowanie droższy.
<clears throat> Oczywiście w Sydney nie mogło zabraknąć też Chinatown. E, bardzo fajne to Chinatown. Byliśmy też w Melbourne, ale to jest o wiele fajniejsze, bo jest pełno budek z jedzeniem. My wyszliśmy z, mm, z bubble tea. Można tutaj kupić jakieś pamiątki, natomiast one nie są nie wiadomo jak tanie. Bym yy, rzekła, że nawet są trochę droższe niż w sklepie.
My teraz znajdujemy się na Bondi Beach. Zabrał tutaj nas nasz host, e, Andrew. A przyjął nas na pięć dni za darmo, także naprawdę niesamowity człowiek. A, I to jest właśnie to najsłynniejsza plaża. E, ludzie surfują. Andy e, mówi, że to jest cały rok surfowanie, bo i tak mają zimną wodę, więc jest tylko kwestia odpowiedniego ubrania się w piankę.
I have no idea what was just said.
<laughs> Za nami najbardziej instagramerski basen, e, chyba w całej Australii. Znajdują się właśnie w Sydney na Bondi Beach. E, możecie rzucić okiem, on się znajduje, że tak powiem, przy samej wodzie, więc fale, które uderzają w ten basen, wpadają do tego basenu. Tutaj oczywiście też można sobie zejść na dół i zrobić taki spacer e, takim deptakiem e, nad samą plażą. Jesteśmy na Watsons Bay. E, jest to chyba jeden z najładniejszych spotów, jeżeli chodzi o zachód słońca w Sydney, więc warto tutaj przyjść. I to wszystko na dziś. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. E, pamiętajcie o lajkach, subskrypcji, komentarzach i udostępnieniach.